Zapraszamy.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam serdecznie. To się nas spodziewaliście, czy jak to?
Ja również. Nie, nie spodziewaliśmy się, tylko wczoraj nas uprzedzili, żebyśmy wszystkie telefony odbierali.
Aha. A, w ten sposób.
Tak, zapraszamy.
Łukasz Ruszczak, Radio Bielsko. Dzień dobry.
Nie przez próg.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy prezent, proszę bardzo.
Jezu, dziękujemy ślicznie.
Tutaj na ręce babci Doroty.
No bardzo nam jest miło i strasznie dziękujemy za to, za tą pamięć. No oczywiście dalej będziemy się starać, żeby im pomagać, jak tylko damy radę. No, no i wszystkiego dobrego.
To fajnie być dziadkiem w takich chwilach, tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, szkoda, że tylko jeden wnuk, no ale dobre i tyle.
Zawsze można poczynić dalsze starania, prawda?
Można, można. Ale ja już nie poczynię.
Nigdy nie.
<laughs>
<laughs> Ale młode pokolenie może tutaj wiele zapewne zdziałać. Kochani, dużo zdrowia wam życzymy i Radio Bielsko pozdrawia was również.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo, ślicznie dziękujemy.
My również dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich dziadków i wszystkie babcie.
Tak jest.
Ślicznie dziękujemy Radio Bielsko.
Ślicznie dziękujemy.
Jesteśmy naprawdę zaskoczeni.